No do...
Stop.
No. Stój, co ja zrobiłem. Zostało zamknięte dokowalne okno panel. Jeśli chcę je ponownie pokazać, wybierz menu. A gdzie jest menu? Stój. Ja to. Menu z paska menu, panele z paska menu. Menu, panele z paska menu? Co to jest?
Nie wiem.
Plik? Menu, panele z paska menu. Menu, panele z paska menu. Czat. Jest! Działa! Zaraz. Coś tu jeszcze jest? O. Dobra. No dobra, no to lecimy. No więc witajcie, witajcie w następnym live'ie na tym kanale. I dzisiaj jest z nami...
Figi.
Tak! Właśnie tak, Figi.
Figi.
Tylko sobie otworzę to tutaj. Stój. Gdzie to? Transmituj na żywo. Zobaczmy. O, jeszcze nikogo nie ma. Zaraz, muszę zobaczyć, czy to działa w ogóle.
I guess I should take it as a sign.
Dobra, działa jak natura. Nie no, nie mogę tak mówić, bo mnie jeszcze pozwał.
I guess I should take it as a sign.
Działa jak natura. Tak, bo natura działa. Tak, na pewno nie miałem powiedzieć niczego innego. Dobrze, no to zacznijmy oczywiście sobie od challenge'a, którego jak zwykle oczywiście nie przejdę. A dokładnie teraz się pobawimy wieża Sonika. Niu. O nie! On już po mnie biegnie!
Wow. Ale ci poszło szybko, dobrze.
Ej, musimy jakąś karę wymyślić, wiesz. Że jak coś, że jak mi się nie uda, to że wiesz.
Nie. Jesteś za małym liverem, żeby jeszcze robić kary.
Czemu? I am the master!
Bo i tak nie
<laughs> Dobra. Dobra, no to sobie jakieś seedy posprawdzamy. Póki jeszcze nikogo nie ma.
Pisz same jedynki.
Seats. Wow, tutaj jest to. Zaraz, gdzie jest? O! Wow, tutaj są, że notebooki dwa zamiast to. Zaraz. Dobra, ten seed wygląda dobrze. Nie no, albo dobra, może później. Niech to jeszcze nikogo nie ma, co to ma być? Nie no, stój. Hide and seek po prostu. Tan, tan, ta, dan, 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 dan. W ogóle wiesz, że spełniam teraz marzenie z dzieciństwa? Chyba. Nie no, nie wiem, czy marzenie z dzieciństwa, ale ja w dzieciństwie po prostu kochałem Baldiego. Ej, w ogóle wiesz co?
Mnie przeraża dalej.
O nie. O, ja kocham Baldiego, on jest po prostu świetny, uwielbiam go, w dzieciństwie go kochałem. Oglądałem u Juniorskiego go, och, tyle pięknych chwil.
On juniorski od tylu lat nagrywa?
Co?
Juniorski w ogóle od tylu lat nagrywa?
O nie! On już liczy! Pigusiu! Siubiku!
Nie mów na mnie fikuś. Nie mów na mnie fikuś, jestem figi.
Figi!
Figi.
O nie! Przestał liczyć. Ej, muszę jakąś muzykę puścić, no bo wiesz, tak słabo. Stój.
You spin me
Nie rób tak, bo mnie pozwą!
Ja nic nie słyszę.
Ta! Ja nic, proszę pana, nie zrobiłem. Barbie już tu... Nie no, nie Barbie.
Running in the halls.
I ostatni.
No running. No running in the halls. 50 seconds of violence.
O nie! On już się wkurzył kapkę. Słyszę go. Dobra, przez dwór przebiegnę, bo mi się stamina nie to.
O, dobra. Jest daleko. Nie!
No running in the halls.
<laughs> Nie no. Widziałeś to?
Mhm.
On już powiedział no running in the halls. Zaraz, muszę sprawdzić, czy nikt nie przyszedł na live'a. O. Dalej nikogo nie ma.
Hi, I'm Johnny.
Zaraz wiem, czemu nikogo nie ma.
Mm.
Stój. Muszę coś zrobić.
I love those.
Co ja kupiłem? Ja kupiłem sodę.
Woda.
This will fill out your map.
Nie!
Looking like you ain't learning. Looking like you ain't learning.
Niech to chciałem... Jak to się nazywało? Jest! Dobra. Figusiu, zgadnij, czego nie ma. Jest na shortsach na przykład.
No.
Stój, zaraz się powinno pojawić.
Figi.
Aha, wiem czemu, stój. To do góry musi iść. No i teraz, stój, tylko jeszcze filtry. Pięknie. No. Działa. Dobra, teraz działa idealnie.
Jak natura.
Dobra, jeszcze nikogo nie ma.
Działa jak natura.
Tak. Tak. Dobra.
This will fill out your map. This will fill out your map. Thank you. My parents would have been so proud that I made a sale. Say hi to Baldi for me.
Tak, twoi rodzice będą z siebie dumni. Dobra. Niech to, ale nie mam mapy. Tutaj jeden, jeden. Tak, wiem, że nie trzeba odpowiadać, ale wiesz, w końcu jestem mistrzem matematyki.
Mas.
I am the master of this. Nie no, nie mogę tego śpiewać. Niech to. Za dużo Undertale'a. W
Gdzie to był?
ogóle ostatnio sobie kupiłem Undertale'a na Nintendo Switcha.
No running in the halls.
Nie! Barbie, pomóż mi, goni mnie! Wściekły dyrektor!
15 seconds. Detention for you.
O, nie słyszę go.
When will you learn?
Sukces. O nie, słyszę go. Wypuśćcie mnie! Nie. Nie! O, jestem... W ogóle wiesz, co robi biblioteka? Jak się jest w bibliotece, to nic się nie słyszy.
Jędrzej. Jędrzej cię usłyszał. Jędrzej Waldyszczykiewicz.
Nie mów nawet takich rzeczy.
To jest Jerzy Łysoszczykiewicz, bo wiesz, Bold.
Nie mów tak, Baldi jest super.
Ale jest łysy.
Nie mów tak, ma przecież włoska na głowie. Jednego. I ma brwi.
Wow, ale faza.
Nice. Nie słyszę Baldiego. Tak, nie miałem absolutnie w zamiarze powiedzieć Barbiego.
Barbiego.
O nie.
Barbiego.
Dobra, 0. O, Baldi jest ze mnie dumny. I ostatni.
Barbie. Scary.
Ej, przestraszyłem się i to poważnie.
Wiem, widziałem.
Ale przynajmniej nikogo nie przestraszyłem, no bo tak jakby wiesz. Nie ma nikogo na live'ie.
Może ktoś jest.
Hi, I'm Johnny.
Nie ma.
Welcome to my store.
Kompletnie.
You scared the floor back, looking like you ain't
Nie stać mnie na jabłko!
Deals and also steals.
Okay, you can off now. You're my favorite customer. See ya.
You're my favorite shopper. See ya. Zaraz. Po co ja kupiłem mapę, skoro ja już znam to miejsce? Tutaj jest 0, 0. Gdzie jest 0? Nie! Zużyłem to. Barbie się aktywował. Znaczy Baldi, tak, tak.
Barbie. Kto tak śpiewa? A on.
Wiesz, kim on jest?
Wiem.
I am the master of this man. O nie. Aha!
Barbie.
Sukces! Bo ja zastawiłem na niego pułapkę w pokoju. Że nie pułapkę, tylko taki zegarek, który to dzwoni. O nie, on już wie, gdzie ja jestem. Dobra, ale teraz mamy plan genialny.
Barbie. No.
Jeszcze tylko dwa note boki. Stój! Najpierw pójdę po ten tu i potem po ten.
Scary momento.
To jest 9 na luzie. Dobra, tu jest Baldi, przez co pora uciec z tej szkoły.
Bar.
O nie! Pani Skarpet... Ej, sukces! Ja teraz sobie mogę po prostu w szafce przekampić, bo on mnie i tak przyteleportuje gdzieś. Dzień dobry, Baldi.
Nie wyszło.
No running in the halls.
Niech to.
Scary.
Gdzie ja mam biec?
15 seconds. Detention for you.
Oj, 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 oj.
When
Dobra, gdzie ja mam iść? Dobra. Tu.
will you learn?
Tam muszę iść.
O nie. Oh man, ile ludzi jest?
0.
Wow. Nigdy nie widziałem takiego ludzi.
Dobra, wysyłam sobie mnóstwo serduszek.
Ale z ciebie bobo.
No. Dlaczego ludzie nie lubią
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Baldiego? Ja uwielbiam Baldiego.
I didn't you today anyways.
Wolą Don't Starve'a.
Co mówisz?
Wolą Don't Starve'a.
Jak to?
Albo dawaj Minecrafta.
Nie. Uwielbiam Baldiego.
Ale ludzie nie wolą.
Nie. Baldiego lubią.
Nie.
Jak mówiłem... O, w ogóle to jest fajne, popatrz. <gasps> Ej, ja mam darmowe jabłko, no jak się tym grappling hookiem o to to. W ogóle popatrz, to jest fajne, widzisz to? Popatrz. When you have the will, don't say never, just leave those through. You will never leave. Jak się przeczyta czerwone te. You will never leave. <laughs> Nigdy nie pójdzie. Gdzie jest notebook? O. O. O nie. What? Co ja zrobiłem? Nie! Dajcie mi tu przejść! Nie! Perfekcjonistycznie.
Dajcie mi wyjść szybko, bo zaraz Barbie po mnie przyjdzie. Hej, za dużo się drę na tym live'ie. Dajcie mi wejść. Jak ja wciąż żyję, ja się pytam. O nie. Bully.
Buli miś?
Bully. Czy ty wiesz, kim jest Bully?
Sweep, sweep, sweep.
Donald sweep, sweep, sweep. Kolejny notebook? O nie. Pora zgubić Baldiego w tym takim długim korytarzu. Który jest tu? Stój. Tak, musiałem za to zapłacić, wiem. Niech to.
Donald sweep, sweep, sweep. To twój koniec.
Dobra, leć już szybko, kolego. Baldi jest za mną. Ej, może po raz pierwszy to przejdę.
Ale A co robi jabłko?
Jak cię Baldi złapie, to zamiast cię zabijać, bierze se jabłko i je je. A ty masz szansę uciec.
Donald robi sweep, sweep, sweep.
Zobaczmy, czy ktoś jest na live'ie. Wow, kto by się spodziewał, nikogo nie ma. Ach, jest. Nie!
Just reminding you to be at my class
Gdzie jest twoja klasa? O, to perfekcyjnie, bo zmierzam najpierw tam, a potem do twojej klasy, więc dobra.
in 2 minutes.
A nie.
Check your map to see.
To chyba jest za to 25 centów, tak. Szlag. Muszę znaleźć pieniądze.
Muszę jakoś... Okej, okrężna droga jest tu. Tu. Słyszę go.
Nie.
Już nie. O nie! To jest aż tak długo?
Nie musisz iść do Baldiego, obok Baldiego.
Dobra, jestem tu. Nie. Tu, tu. Teraz tu.
Musisz iść obok Balbrzycha.
Jest! Doszedłem tu.
Just in time. Class dismissed.
Dobra. Baldiego spotkam. O nie, nie! Ej, jest szansa, że ucieknę przed nim. Złapał mnie. Wziął mi jabłko, o nie! Teraz jak mnie złapie drugi raz? O nie, Bully idealnie na mojej drodze. Dobra, idę do Baldiego. Co jest? Jaki manewr! O, drugi raz już mi się tak nie udało. Czemu nikt nie ogląda mojego live'a?
Nikt nie lubi Baldiego, już ci mówiłem.
Wszyscy kochają Baldiego przecież.
Że nagramy Minecrafta we dwójkę.
Nie, uwielbiam Baldiego.
No wiem, rozumiem, ale na chwilę, we dwójkę.
Daj mi nagrać Baldiego.
No tak, ale już nagrywasz trochę.
Uwielbiam Baldiego.
No wiem, ale moglibyśmy też Minecraft.
To jest gra mojego dzieciństwa, chociaż jej wtedy nie miałem.
Ale Minecrafta też możemy.
Ach, uwielbiam Baldiego. Czemu ludzie go nie lubią tak samo jak ja?
No wiem, ale Minecraft... Bo Minecrafta też można. Dawaj.
Field traps.
Dawaj Minecrafta.
Camping.
Nie wiem.
Night is coming, so we need to keep these fires burning. Help me put the right amount of firewood into each fire. There's a number on each fire and a math problem on each group of firewoods. Use your mouse to swap the fires around so that the fire...
A ja to pominąłem! Ej, udało mi się.
Whoa! I think you might be smarter than me. Great job! That's right! Uh-huh, you got it.
Okej.
You're doing fantastic.
Dobra, odpowiada.
Whoa! I think you might be smarter than me.
4. Nie, 4, 16, okej.
Good one.
Ojej. 34.
I can't believe it. You're incredible.
Dobra.
Good one.
Oje.
Oh.
Sorry, Baldi.
Try again. Let's add another fire.
Fire! 3, 10, co to da?
Great job. That's right.
That's right. Niech to.
Oh. Try again.
Ej, możesz mi powiedzieć, ile jest ludzi na live'ie? Tak, no bo ja teraz sprawdzić nie mogę.
0. 0.
You're doing
Dawaj Minecraft.
Fantastic.
fantastic.
Nie.
Dawaj Minecraft.
Ludzie uwielbiają Baldiego, uwierz mi.
Minecraft. No tak, ale do Minecrafta też byś mówi.
Great job. That's right.
Ale Baldiego wszyscy uwielbiają przecież.
Tak, ale wiesz, mógłbyś to
You're doing fantastic.
Niech to.
Oh.
Chodź. Minecraft.
Dalej nikogo nie ma.
Dawaj w Minecrafta trochę.
Przecież Baldi jest super.
No tak, ale chodź w Minecrafta.
Czemu ludzie nie chcą go oglądać u mnie? Ja jakoś źle nagrywam filmy, czy co?
Bo Minecraft.
Nie, ja chcę Baldiego. Baldi.
Oh, hi.
Baldi, ty jesteś mądrym nauczycielem, więc mi powiedz.
Let's play hide and seek.
Baldi. Czemu ludzie nie chcą u mnie oglądać?
Rozumiem. Czyli jestem aż takim złym youtuberem, że chcesz mi przez to milczenie powiedzieć, żebym przestał nagrywać, tak? Ale Baldi, to jest moje marzenie od dzieciństwa. Ja zawsze chciałem być sławnym youtuberem. Baldi. No więc, co robimy, Baldi? O. Zobaczmy, czy może ktoś dołączył. Oczywiście, że nie.
Minecraft.
Wiesz może jak zachęcić ludzi? Shorts może, czy coś?
Minecraft.
Nie, Figusiu.
9, 8, 7,
Ty po prostu chcesz zagrać w Minecrafta.
3,
Tak?
1.
A, dlaczego nikogo nie ma? Figusiu?
No running in the hall.
Figusiu!
15 seconds.
Teraz jeszcze ty mnie zostawiłeś.
Detention for you. You should know better.
Nie.
O.
I nie nazywaj mnie Figuś.
Dalej nikogo nie ma.
Dawaj Minecrafta.
Nie.
Dawaj!
Daj mi oglądać, grać w Baldiego.
Może chodź zagramy w Minecrafta chwilę, żeby ludzie się zebrali, a potem przełączysz do Baldiego.
Nikt nie dołączy. Przecież Baldi jest świetną grą i ludzie chętniej dołączą, by zobaczyć Baldiego niż Minecrafta.
Nie. Detention for you.
Nie.
No running in the hall.
Nie. O.
30 seconds.
Nie. No. No. Wypuść mnie! Wow.
Chyba nie masz detention.
Ale ja przecież Baldi jest świetną grą. Dlaczego nikt nie dołącza?
Minecraft. Mieliśmy Don't Starve'a nagrywać, dlatego.
Hi, I'm Johnny. Welcome to my store.
Nie, Baldi jest świetny.
This will fill out your map.
Thank you. My parents would have been so proud that I made a sale. That can come in handy. I love those. This will fill out your map. You're my favorite customer. See ya.
Czemu nikt nie dołącza?
You're good. Let's keep playing. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
Pingusiu. Co?
Let's go camping.
Walter.
3,
<laughs> Baldi. Nie no nikt nie dołącza. No cóż, no to by było na tyle w tym live'ie.
Minecraft.
2,
Zachęcam do subskrybowania i do zostawienia łapeczki w górę po więcej takich live'ów.
ready? Come.
Widzimy się chyba w kolejnym filmie. Co jest? Wow.